Niektóre decyzje podejmuje się w sekundę. I potem żałuje do końca życia. Samira miała tylko dwadzieścia cztery lata, kiedy została uprowadzona z dworca w Warszawie i przewieziona do willi na obrzeżach miasta, gdzie odbywała się nielegalna licytacja. Była samotną matką. Pracowała w myjni samochodowej. Nikt jej nie szukał. Tymczasem na tej samej aukcji pojawił się Faris Al-Mansur, znany arabskim biznesmen z Dubaju, który niedawno przeprowadził się do Polski. Przyszedł dla zabawy, dla adrenaliny. Ale to, co kupił, miało zniszczyć całą jego pewność siebie. Bo Samira nie była tym, na co wyglądała, a jej historia sięgała dalej, niż mógł sobie wyobrazić. Jeśli wierzysz, że prawda zawsze wychodzi na jaw, zasubskrybuj ten kanał i udostępnij tę historię komuś, kto potrzebuje dziś poczuć coś prawdziwego. Samira stała na zimnym betonie, otulona cienką kurtką, która już dawno przestała chronić przed chłodem. Była grudniowa noc, a dworzec Warszawa Zachodnia, mimo swojego ciągłego szumu i ruchu, nie dawał żadnego poczucia bezpieczeństwa. Siedziała z synem przytulonym do piersi, zawiniętym w koc, który jeszcze przedwczoraj służył im jako narzuta na łóżko w wynajmowanym pokoju. Mateusz spał. Miał zaledwie cztery lata, a już wiedział, że trzeba być cicho, nie płakać i nie pytać, kiedy wrócą do domu. Bo domu już nie było. Samira uciekła dwa dni wcześniej od właścicielki mieszkania, u której pracowała dorywczo jako sprzątaczka. Kobieta, z pozoru życzliwa, pewnego wieczoru zagroziła, że wyrzuci je oboje na bruk, jeśli Samira nie zwróci długu. Długu, który pojawił się znikąd. Dwa miesiące czynszu, którego nie było w umowie, opłata za światło, które sama zużyła i rzekome szkody, które syn zrobił na ścianie. Samira wiedziała, że to wymówka, żeby się jej pozbyć. Zadzwoniła wtedy do Magdy, dawnej koleżanki z liceum. Magda powiedziała, że zna kogoś, kto może jej pomóc. Praca, zakwaterowanie, nowy start. Tylko przyjedź na Zachodnią i czekaj przy wejściu głównym. Ktoś cię odbierze. Czekała już dwie godziny. Mateuszowi było zimno. Przyciskał się do niej, a ona czuła jego drobne ciało przez kurtkę. Modliła się w duchu, żeby Magda nie żartowała, żeby to nie była kolejna pułapka. W końcu pojawił się mężczyzna. Około czterdziestki, dobrze ubrany, mówił z lekkim akcentem, który trudno było przypisać do jakiegokolwiek regionu. Uśmiechnął się uprzejmie. Pani Samira? Zapytał. Skinęła głową niepewnie. Zapraszam. Auto czeka. Praca i mieszkanie gotowe. Dziecko też mile widziane. Wahała się.
Spojrzała na syna. Potem na jego czyste buty, ciemny płaszcz, samochód stojący kilka metrów dalej z kierowcą w środku. Podjęła decyzję. Wsiadła. Jechali długo. Warszawa zniknęła za nimi, a później nie wiedziała już, gdzie są. Drogi były coraz węższe, coraz mniej oświetlone. Nie zadawano jej żadnych pytań. Kazano jej zostawić telefon i torbę. Kierowca nie odzywał się. Towarzyszył im jeszcze jeden mężczyzna, milczący z blizną na szyi. Gdy dojechali, była noc. Przed nimi wznosiła się ogromna rezydencja, biała, z kolumnami, przypominająca pałac. Brama otworzyła się automatycznie. W środku paliły się światła, ale nikt nie wyszedł ich przywitać. Zabrano jej syna. Miała się nie martwić. Pójdzie spać, dostanie coś do jedzenia. Ale Samira poczuła, że coś jest nie tak. Że to nie jest zwykłe miejsce. Chciała zaprotestować, ale wtedy jeden z mężczyzn położył jej rękę na ramieniu i szepnął: lepiej współpracować. To tylko formalność. Zabrano ją do dużej sali. Sufity wysokie, marmurowa posadzka, rzędy krzeseł. Wszystko przypominało operę lub salę balową, gdyby nie fakt, że w centrum stał podest, a obok niego rząd kobiet. Wszystkie młode. Niektóre w szpilkach, inne w kapciach. Ubrane różnie, ale każda miała przypięty numer do piersi. Numer pięć, powiedział ktoś. Pani kolej. Ktoś chwycił ją za łokieć i pociągnął w stronę podestu. Nie rozumiała. Co to jest? Zapytała. Nikt jej nie odpowiedział. Znalazła się na środku sali. Kilkadziesiąt osób siedziało w półokręgu. Mężczyźni, starsi, młodsi. W garniturach, niektórzy w tradycyjnych arabskich strojach. Ich twarze były obojętne, jakby właśnie oglądali nowe modele samochodów. Głos prowadzącego odbił się echem po sali. Numer pięć, dwadzieścia cztery lata. Polska bez tatuaży. Jeden poród, zdrowa, zarejestrowana. Zaczął się szept. Ludzie notowali coś na tabletach, wymieniali spojrzenia. Cena wywoławcza sto tysięcy złotych. Ktoś podniósł rękę. sto dwadzieścia. Kolejny głos. sto pięćdziesiąt. Samira zrozumiała. To była aukcja, licytacja ludzi, kobiet. Czuła, jak serce bije jej w gardle. Nie mogła się ruszyć. Nogi miała jak z waty. Dwieście. Dwieście pięćdziesiąt. I wtedy ktoś się odezwał. Głos był spokojny, głęboki, wyraźny. Pięćset tysięcy. Wszyscy zamilkli. Głowy się obróciły. W tylnym rzędzie w cieniu siedział mężczyzna. W białym tobie, z czarnym biszt o złotym obszyciu. Na głowie biała gutra spięta agalem. Miał brodę, surowy wyraz twarzy i spojrzenie, które przenikało na wskroś. Faris al-Mansur, szepnął ktoś z przodu. Nikt już nie przebił jego oferty. Prowadzący skinął głową. Sprzedane. Zabrano ją z podestu.
Nie miała siły krzyczeć. Nie wiedziała, gdzie jest jej syn. Co to za miejsce? Kim był ten człowiek? Dlaczego ją kupił? I co się z nią stanie? Prowadzili ją przez długi korytarz. Po drodze widziała inne kobiety. Niektóre płakały, inne patrzyły w pustkę. Jedna z nich, może w jej wieku, rzuciła jej spojrzenie pełne współczucia. Może wiedziała, co się wydarzy. Może już to przeżyła. Wprowadzono ją do pokoju. Zamknięto drzwi. Nie było klamki od środka. Łóżko, szafa, łazienka i cisza. Nie było Mateusza. Samira usiadła na podłodze. Oddychała szybko. Ramiona jej drżały. Przez chwilę myślała, że zemdleje. A potem coś się w niej przełamało. Wstała. Podeszła do drzwi i zaczęła walić w nie pięściami. Gdzie jest moje dziecko? Krzyknęła. Nikt nie odpowiedział, ale wiedziała, że ktoś ją słyszy. Bo to miejsce nie było stworzone po to, by dawać wybór. Było stworzone, by odbierać godność. I właśnie wtedy, w tej chwili Samira podjęła decyzję. Nie da im tej satysfakcji. Samira nie wiedziała, ile czasu minęło od chwili, gdy zamknęły się za nią drzwi. Nie było okna. Nie było zegara. Tylko światło, które raz gasło, raz się zapalało, jakby ktoś z zewnątrz decydował, kiedy ma być dzień, a kiedy noc. Próbowała nie myśleć o Mateuszu, ale jego twarz, jego ciche mamo, jego małe rączki szukające jej w nocy, to wszystko wracało z siłą większą niż głód czy zmęczenie. Leżała na łóżku, w ubraniach, które dostała od nich. Bawełniana koszula, długie spodnie. Bez kieszeni. Bez guzików. Pewnego ranka, jeśli to był poranek, usłyszała dźwięk zamka. Drzwi się otworzyły. Weszła kobieta. Starsza, może po pięćdziesiątce, z chustą na głowie i twarzą surową jak marmur. Wstawaj, czas do kuchni, powiedziała po polsku z lekkim obcym akcentem. Samira nie ruszyła się. Gdzie jest mój syn? Zapytała. Kobieta spojrzała na nią chłodno. Żyje, ma się dobrze. Jeśli będziesz współpracować, może go zobaczysz. To nie była groźba. To był fakt. Surowy, suchy, jak suchy chleb. Samira wstała. Nie miała wyboru. Kuchnia była ogromna. Dwie wyspy, stalowe blaty, ściany z kafli. Pachniało przyprawami, czosnkiem, mięsem. Kobieta, która ją przyprowadziła, okazała się szefową kuchni. Nazywała się Rania. Pochodziła z Syrii. Nie mówiła dużo. Pokazała jej miejsce przy zlewie. Potem deskę, nóż, worek cebuli. Kroisz. Równo, bez płaczu. I odeszła. Samira kroiła. Łzy leciały jej same, nie tylko od cebuli. Z czasem zaczęto jej dawać więcej zadań. Przyprawianie, mieszanie, sprzątanie po gościach. Uczyła się w milczeniu.
Rania nie zadawała pytań, ale patrzyła. Dokładnie, uważnie. Jakby wiedziała więcej niż mówi. Trzeciego dnia Faris pojawił się w kuchni. Wszedł bez słowa. W tradycyjnym stroju, jak wtedy na licytacji. Biały tobe, biszt z delikatnym złotem, perfumy oud, które zostawały w powietrzu długo po nim. Samira stała przy zlewie, susząc talerze. Nie odwróciła się. Dobrze sobie radzisz, powiedział spokojnie. Zamilkła. Nie boisz się mnie? Nie. Dlaczego? Bo już wszystko mi zabrano. Faris podszedł bliżej. Oparł się o blat. Zabrano ci syna? Samira spojrzała mu w oczy. Cicho, bez wahania. Nie, ty go zabrałeś. Faris zamilkł. Przez chwilę nie wiedział, co odpowiedzieć. Zostanie ci zwrócony, jeśli udowodnisz, że jesteś odpowiedzialna. Odpowiedzialna? Za siebie, za słowa, za emocje. Samira odłożyła ściereczkę. Odpowiedzialna byłam wtedy, gdy głodna szłam do pracy, żeby mój syn miał mleko. Odpowiedzialna byłam, gdy spałam z nim na jednym łóżku, bo nie stać mnie było na drugie. Odpowiedzialna byłam, gdy wsiadałam do twojego samochodu, wierząc, że to szansa. Spojrzała mu prosto w twarz. A ty? Faris nic nie powiedział. Odwrócił się i wyszedł. Tego samego wieczora dostała kopertę. W środku było zdjęcie. Mateusz w piżamie, trzyma kubek, uśmiecha się lekko. Za nim białe ściany, podłoga z dywanem, pluszowy miś. Z tyłu napis. Jest bezpieczny. Codziennie dostaje posiłki. Śpi spokojnie. Jeszcze nie mówi nic. Samira trzymała zdjęcie całą noc. Nie płakała, ale zdjęcie miało zgięcia na rogach od zbyt mocnego ścisku. Kolejne dni były podobne. Rano do kuchni, wieczorem do pokoju. Raz pojawiła się lekarka, zrobiła jej badania. Nie wyjaśniła nic. Innym razem kazano jej posprzątać w salonie, gdy miała przyjść delegacja. Zawsze ktoś patrzył. Kamery, lustra, oczy Farisa. Czasem przychodził. Siedział w milczeniu. Obserwował. Samira nie odzywała się, ale wiedziała, że to gra, próba, test. Nie zamierzała się złamać. Pewnego dnia, gdy skończyła zmywać ostatni garnek, Rania podeszła do niej i wręczyła mały notes. Masz tu coś zapisać. Gdy boli, gdy nie możesz mówić. Samira spojrzała na nią zdziwiona. Dlaczego mi to dajesz? Bo wiem, co to znaczy mieć zamknięte usta, a krzyczeć w środku. Nie zapisała nic tego wieczoru, ale trzymała notes blisko. Jakby był dowodem, że ktoś widzi więcej niż tylko jej ręce do pracy. Tydzień później Faris zaprosił ją do gabinetu. To było pierwsze zaproszenie, nie rozkaz. Weszła. Pokój był cichy, elegancki. Skórzane fotele, biurko z ciemnego drewna, obrazy przedstawiające pustynię.
Za biurkiem siedział on. Usiądź, powiedział. Nie usiadła. Chciałem ci pokazać coś, powiedział, przesuwając w jej stronę tablet. Na ekranie zdjęcie. Kobieta, młoda, podobna do Samiry, ale z dłuższymi włosami, w czerwonej sukni, uśmiechnięta. Lejla, powiedział. Moja żona. Zginęła dwa lata temu. Samira poczuła, jak jej ciało sztywnieje. Co to ma wspólnego ze mną? Faris podniósł wzrok. Nie wiem jeszcze, ale ty wyglądasz jak ona i czuję, że to nie przypadek. Może to tylko złudzenie, a może nie. Zapadła cisza. Samira spojrzała na zdjęcie. Czuła, jak coś w niej się porusza. Coś, czego nie potrafiła nazwać. Ale jedno wiedziała na pewno. Ten człowiek nie znał jeszcze całej prawdy. I może jeszcze nie był gotów, by ją usłyszeć. Faris nie był człowiekiem, który lubił niepewność. Całe życie poświęcił na budowanie porządku, liczb, układów, strategii. Ludzi traktował jak szachowe figury. Każda miała swoje miejsce, swoje ograniczenia, swój czas do poświęcenia. Samira była wyjątkiem. Nie dawała się przewidzieć, nie próbowała się przypodobać, nie uciekała, ale też nie prosiła. Po prostu trwała. I to doprowadzało go do szału. Po spotkaniu w gabinecie długo nie mógł zasnąć. Obraz Leili na ekranie, spojrzenie Samiry to dziwne uczucie w żołądku, którego nie czuł od lat. To wszystko nie dawało mu spokoju. Zamówił raport. Prywatny detektyw z Krakowa. Sprawdzony, dyskretny. Polecenie było proste. Chcę wiedzieć wszystko o Samirze Wierzbickiej. Od urodzenia do dziś. W międzyczasie Faris zmienił sposób, w jaki rozmawiał z nią. Zaczął zadawać pytania. Niekontrolne, nieurzędowe. Ludzkie. Jaki był twój pierwszy dzień w szkole? Czy lubiłaś zimę? Kim chciałaś być jako dziecko? Samira początkowo nie odpowiadała. Patrzyła na niego z dystansem, z tym cieniem nieufności w oczach, który noszą ludzie wielokrotnie zdradzeni. Ale z czasem coś się przełamało. Mój pierwszy dzień w szkole, powiedziała kiedyś, obierając ziemniaki. Płakałam. Nauczycielka powiedziała, że jeśli nie przestanę, to zabierze mnie do dyrektora, więc przestałam. Dlaczego płakałaś? Bo nikt mnie nie zaprowadził. Poszłam sama. Mama miała zmianę w pracy, a ojca nie było nigdy. Faris nie odpowiedział, ale tego wieczoru długo siedział sam w ogrodzie. Mateusza widywała tylko na zdjęciach. Czasem dostawała kartki, które chłopiec rysował. Słońce, domek, mama z sercem. Wszystko kolorowe, na papierze dziecięcym, pachnące kredkami. Ale to nie wystarczało. Potrzebowała jego głosu, jego ciepła, jego obecności. W końcu przyszły wyniki śledztwa.
Faris siedział przy biurku z dłońmi splecionymi na dokumentach. Raport był gruby. W środku akty urodzenia, dane ze szpitala, nazwiska, listy z domów dziecka, zdjęcia z młodości. Ale jedno zdanie zatrzymało go na dłużej. W tym samym dniu, w tym samym szpitalu urodziły się dwie dziewczynki. Matka, Anna Wierzbicka. Jedna zarejestrowana jako Samira, druga jako Lejla. Druga została oddana do adopcji zagranicznej. Brak śladów kontaktu pomiędzy siostrami. Siostry bliźniaczki. Lejla, jego zmarła żona. Samira, kobieta, którą kupił. Zamilkł. Nie wiedział, co z tym zrobić. Samira nie była świadoma, że raport już dotarł. Nie wiedziała, że Faris wie, ale czuła, coś się zmienia. Zachowywał się inaczej. Rzadziej przychodził. Częściej milczał. Nie patrzył jej w oczy. Pewnego wieczoru zapukała do jego drzwi. To był pierwszy raz, kiedy zrobiła to z własnej woli. Muszę ci coś powiedzieć, zaczęła. Faris podniósł wzrok. Był zmęczony, bezbronny. Wiem już, przerwał jej. O czym? O Lejli, o tobie, o waszej matce, o porodzie. Samira westchnęła. Podeszła powoli i usiadła naprzeciw niego. Wiedziałam od dawna. Dlaczego mi nie powiedziałaś? Bo nie byłbyś gotowy i nie uwierzyłbyś. A teraz? Teraz sam to odkryłeś i możesz sam zdecydować, co to dla ciebie znaczy. Faris wstał. Chodził po pokoju w ciszy. Lejla była całym moim światem, powiedział w końcu. Kiedy zginęła, myślałem, że już nigdy nikomu nie zaufam. I dlatego kupiłeś sobie kogoś podobnego do niej? Nie, to nie było tak. To był przypadek. Nie wierzę w przypadki. Spojrzał na nią. I wtedy po raz pierwszy nie widział Samiry jako problemu, jako zagadki, jako zagrożenia. Zobaczył siostrę kobiety, którą kochał, matkę dziecka, którego chronił i człowieka, który przeżył więcej niż kiedykolwiek będzie umiał zrozumieć. Jutro zobaczysz się z Mateuszem, powiedział. Samira zamarła. Mówisz serio? Tak. Przywiozą go tu. Zostanie na weekend. Dlaczego dopiero teraz? Bo dopiero teraz wiem, że cię nie stracę, jeśli dam ci wybór. Tego wieczoru po raz pierwszy od miesięcy Samira się uśmiechnęła. Nie do niego, nie do nikogo, do siebie. Samira nie spała całą noc. W głowie krążyło jedno pytanie. Naprawdę go zobaczę? Bała się uwierzyć. Tyle razy obiecywano jej rzeczy, które nigdy nie nadeszły. Tyle razy była blisko i wszystko znikało. Ale tym razem to nie była obietnica z ust obcej kobiety na dworcu.
To był głos Farisa. Głos człowieka, który miał władzę, który mógł i postanowił pozwolić jej znów zobaczyć syna. Zeszła do kuchni przed świtem. Nie mogła usiedzieć w miejscu. Umyła blat, mimo że był czysty. Zrobiła herbatę, mimo że nie była spragniona. Oparła się o okno i patrzyła w ogród. I wtedy go zobaczyła. Mały chłopiec, w granatowej kurtce, z czapką zsuniętą na czoło. Szedł powoli, trzymając za rękę kobietę, której nie znała. W drugiej dłoni miał rysunek. Kiedy zbliżyli się do drzwi, serce Samiry uderzyło z taką siłą, że musiała się oprzeć o blat. Wybiegła z kuchni. Przebiegła korytarz. Wpadła na ochroniarza, który tylko skinął głową. Drzwi już były otwarte. Mateusz spojrzał na nią. Przez sekundę stał w miejscu. Jakby nie był pewien. Jakby obraz matki był czymś, czego nie spodziewał się tutaj, w tym miejscu, w tej chwili. A potem pobiegł. Mamo! Upadła na kolana i objęła go z całą siłą, jaką miała. Łzy cisnęły się jej do oczu. Płakała. On też. Ale to były inne łzy niż wcześniej. To nie był ból, to było uwolnienie. Tęskniłem, powiedział cicho. Tak bardzo tęskniłem. Ja też, skarbie. Ja też. Faris stał z tyłu. Obserwował. Nie zbliżał się. Nie chciał burzyć tej chwili. Ale coś w jego gardle ścisnęło się, gdy usłyszał ten krzyk. Mamo! Nie pamiętał, kiedy ostatni raz czuł coś podobnego. Może nigdy. Samira zabrała Mateusza do ogrodu. Siedzieli razem na kocu. Rozmawiali. Śmiali się. On opowiadał o rysunkach, które robił. O kobiecie, która mu czytała bajki. O kocie, którego widział przez okno. A ten pan, powiedział nagle Mateusz, wskazując na willę. On jest zły czy dobry? Samira spojrzała na dom, na okna, na miejsce, które było jej więzieniem, a teraz, może, miało stać się czymś więcej. Jeszcze nie wiem, odpowiedziała szczerze, ale chyba próbuję być lepszy. Po południu Faris zaprosił ich oboje do jadalni. Stół był nakryty, nieprzesadnie, bez służby. On sam siedział przy końcu, w zwykłej koszuli. Cześć, Mateusz, powiedział, kiedy chłopiec usiadł. Cześć. Lubię rysunki. Dziękuję, że mi je przysyłałeś. Mateusz spojrzał na mamę. Ona skinęła głową. Narysuję ci nowy, powiedział chłopiec. Co na nim będzie? Zobaczysz. Wieczorem Mateusz zasnął szybko, zmęczony emocjami. Samira usiadła na tarasie z kubkiem herbaty. Faris wyszedł po chwili, trzymając szklankę z wodą.
Dziękuję, że go przywiozłeś, powiedziała. To twój syn. Miałem tylko zwrócić coś, co nie powinno być zabrane. Zamilkli. Nigdy nie chciałem tego wszystkiego, powiedział w końcu Faris. Tego świata, aukcji, kontroli. Ale jak się raz w to wejdzie, trudno wyjść. To nie usprawiedliwienie, odpowiedziała. Nie, ale to wyjaśnienie. Spojrzał na nią. Nie jesteś tu więźniem. Możesz odejść. Zabierzesz Mateusza. Dam ci pieniądze, jeśli chcesz. Albo możesz zostać. Z własnej woli. Samira patrzyła na niego długo. W końcu odpowiedziała. Nie wiem, co zrobię, ale cieszę się, że mogę wybierać. Następnego dnia Mateusz podszedł do Farisa z nowym rysunkiem. Na obrazku był dom, drzewo, kobieta z długimi włosami, chłopiec z uśmiechem i mężczyzna. Nie był podpisany tata, ale stał obok. To ty, powiedział Mateusz, bo jesteś z nami. Faris za nie mówił. Zachował ten rysunek do końca życia. Samira nie wyjechała następnego dnia. Ani dzień później miała możliwość. Faris dał jej dokumenty, gotówkę w kopercie, numery telefonów do osób, które mogłyby pomóc jej zacząć od nowa. Dał jej nawet ciepłe słowa nieoczekiwane, jak prezent bez okazji. Możesz być kim chcesz, tu, albo gdziekolwiek indziej. Ale Samira nie podjęła decyzji, nie od razu. Mateusz zaczął wchodzić w nowy rytm. Codziennie rysował. Czasami podchodził do Farisa i pytał, a ty kiedyś miałeś dzieci? Faris zwykle milczał, albo mówił, może kiedyś. Chłopiec nie naciskał, ale któregoś dnia przyniósł mu trzy kredki. Czarną, czerwoną i zieloną. To dla ciebie, żebyś też mógł coś narysować. Faris się uśmiechnął. Nieudolnie, szczerze. Samira obserwowała to wszystko z odległości. Nie chciała się wtrącać. Chciała zobaczyć, co się stanie, gdy nie będzie nad wszystkim panować. I to, co widziała, zaskakiwało ją. Faris siadał z Mateuszem przy stole. Próbował narysować kota. Robił herbatę. Raz spalił tosty i przeprosił. Chłopiec się śmiał. Nigdy nie widziała, żeby ktoś tak powoli, tak niezdarnie. Uczył się być człowiekiem. Ale Faris miał też drugą stronę. Tę cichą, zamkniętą. Wieczorami znikał w gabinecie. Nie pozwalał nikomu wchodzić. Samira weszła tam raz bez zaproszenia. Drzwi były uchylone. W środku ciemno. Tylko lampa biurkowa oświetlała biurko. Faris siedział pochylony nad albumem ze zdjęciami. Zobaczyła Lejlę w czerwonej sukience, z uśmiechem, który znała tylko z odbicia w lustrze. Nie mogę jej zapomnieć, powiedział cicho, nie podnosząc głowy. Nie musisz, odpowiedziała, ale nie chcę cię porównywać, a ciągle to robię. Jesteśmy podobne, ale ja jestem inna. Wiem. Zamknął album.
Czy Mateusz wie, że miał ciotkę? Jeszcze nie. Może kiedyś mu powiem, może sam zapyta. Tego wieczoru Samira napisała w notatniku coś, czego nie potrafiła jeszcze wypowiedzieć na głos. Może nie muszę już uciekać. Może to nie jest dom, ale to miejsce, gdzie nikt mnie nie zamyka. Kiedyś Rania, szefowa kuchni, zaczepiła ją w spiżarni. Dobrze wyglądasz, powiedziała. Co masz na myśli? Nie boisz się już własnego cienia. Samira uśmiechnęła się. Jeszcze się boję, ale już nie chowam się przed światłem. Mateusz zaproponował, żeby wspólnie zrobili obiad jak w domu. Samira gotowała z nim zupę pomidorową, taką, jaką kiedyś robiła jej mama. Faris obierał ziemniaki, narzekając, że nie potrafi, ale nie przestając. Usiedli razem przy stole, bez dekoracji, bez ceremonii. To jest rodzina? Zapytał Mateusz. Zamilkli. A potem Samira odpowiedziała, to jest początek. Tego dnia Faris po raz pierwszy zapytał, a co jeśli zostałabyś na stałe? Samira spojrzała na niego. Na jakich warunkach? Bez warunków. Nawet jeśli nigdy cię nie pokocham? Faris skinął głową. Nawet wtedy, bo już cię szanuję i chcę być częścią życia mojego, naszego dziecka. Bez kupowania, bez więzów. Po prostu. Samira nie odpowiedziała od razu, ale w jej oczach pojawiło się coś, czego wcześniej nie było. Ciekawość, nie strach, nie gniew. Ciekawość tego, co jeszcze może się wydarzyć. Minęły trzy tygodnie. Samira nadal mieszkała w willi, oficjalnie jako gość. Nie podpisała żadnych dokumentów, nie zadeklarowała niczego. Jej rzeczy leżały spakowane w szafie, jakby w każdej chwili mogła wyjść. I może właśnie dlatego wciąż zostawała. Mateusz chodził po ogrodzie jak po własnym królestwie. Nauczył się nazw wszystkich drzew, poznał strażników z imienia i codziennie rano robił śniadanie Farisowi. Jogurt z owocami i herbatę. Sam, bez pomocy. Bo ty też musisz mieć siłę, mówił. Faris nie komentował, ale każdego dnia siadał przy stole z tym śniadaniem i jadł je do końca. Samira powoli oswajała przestrzeń. Wchodziła do gabinetu bez strachu. Siadała w salonie z książką. W kuchni gotowała to, co lubiła, a nie to, co kazano. Czasami śmiała się, czasami płakała, ale już nigdy nie przepraszała za jedno ani za drugie. Pewnego dnia Mateusz zapytał, czy my tu zostaniemy na zawsze? Samira zamarła. Nie wiem, skarbie. A on, wskazał głową na Farisa, który podlewał kwiaty na tarasie. On nie chce, żebyśmy odchodzili, ale też nas nie zatrzymuje. To dobrze? To uczciwie. Wieczorem Samira usiadła z Farisem przy ognisku w ogrodzie. Milczeli przez dłuższy czas. Ciepło ognia, szum liści, świerszcze. Wszystko to tworzyło ciszę, która nie bolała. W końcu Faris odezwał się pierwszy.
Mógłbym cię poprosić, żebyś została. Mógłbym cię zapytać, czy chcesz być moją żoną. Mógłbym obiecać ci rzeczy, których jeszcze nie masz. Samira spojrzała w płomień. Ale? Ale nie zrobię tego. Bo pierwszy raz w życiu chcę, żeby ktoś był przy mnie nie dlatego, że może, tylko dlatego, że chce. Zamilkli. Samira oparła głowę na kolanach, patrzyła na iskrzące się drewno. Potem spokojnie odpowiedziała. Ja też nie wiem, co będzie, ale pierwszy raz od lat nie boję się jutra. I chyba to wystarczy na dziś. Następnego dnia Faris obudził się pierwszy. Na stole leżał rysunek od Mateusza. Trzy postacie. On, mama i wujek Faris. Podpisane my. Obok kartka z notatnika Samiry. Nie szukaj słów, nie czekaj na obietnice, po prostu żyjmy. Razem, jeśli się uda. Osobno, jeśli trzeba. Ale uczciwie. Faris schował ten list do szuflady, którą wcześniej zamykał tylko na dokumenty. Wieczorem poszli razem na spacer. Samira, Mateusz i Faris. Bez słów, bez planu, bez definicji tego, czym są. Ale z czymś, co nigdy wcześniej nie miało miejsca. Z przestrzenią na bycie sobą. Na czułość bez własności. Na bliskość bez przymusu. Nie było ślubu. Nie było pierścionka. Nie było głośnych deklaracji. Ale każdego ranka Samira budziła się z poczuciem, że nie musi uciekać. A Faris, że nie musi niczego posiadać, by być ważnym. Mateusz, że nie musi nikogo pytać, czy jest kochany, bo po prostu był. I to wystarczyło. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zostaw komentarz. Napisz jedno słowo, słyszę, żeby pokazać, że są jeszcze ludzie, którzy widzą to, czego inni nie chcą dostrzec. Subskrybuj kanał, żeby więcej takich historii mogło zostać opowiedzianych. Dziękuję, że tu jesteś.